Pojedynek numer 1. Przeciwnik pochodzi z Japonii, 914 elo. Jest to pojedynek no move. To jest Kolumbia? Taki krzyż? No patrząc na to, jak tutaj na ogół krajobraz wygląda, to to raczej Kolumbia nie jest. Klikam Brazylię. Dokładnie tak, była to Brazylia, jestem 1000 km od celu, przeciwnik postawił na Kolumbię i ponad 2000 mu zabieram. Runda druga to Japonia, a nasz przeciwnik jest z Japonii, więc szybki gest leci ode mnie w okolice Osaki, nie dajemy mu się zastanowić. Jestem od niego bliżej, jestem bliżej, no 80 km, dwie stówki zabieram. Runda trzecia to chyba Wielka Brytania. Mamy żółte blachy z tyłu, białe z przodu, wszystko się zgadza, żadnych charakterystycznych rzeczy tutaj nie widzę. Tutaj mamy jakąś tabliczkę, ale nic mi ona nie mówi. Klikałbym raczej północ Wielkiej Brytanii albo północny wschód, coś takiego. Po prostu okolice Londynu i tutaj przeciwnik jest blisko, tracę 8 stówek. Runda czwarta, druga generacja kamery. Czy to jest jakaś wyspa pokroju, nie wiem, Majorki, pokroju może Kanaryjskich Wysp? Najpierw powiedziałem o Majorce, więc może ma to jakiś sens. Chyba kliknę tak. No i jednak Wyspy Kanaryjskie. Przeciwnik z Portugalii trochę bliżej. To jest Chile, prawda? I to już jest pierwsza runda z mnożnikiem. Tak, wydaje mi się, że to jest Chile, takie gdzieś tutaj. Okej, obaj byliśmy w tych okolicach, a to była Australia, co ciekawe. 8 punktów straciłem, runda szósta, podwójny mnożnik. Dosyć azjatycko bym powiedział. Nie ma żadnych info, więc moje dwie pierwsze myśli to Kambodża bądź Tajlandia. Raczej Kambodża. Okej, to była północ Brazylii, przeciwnik z Meksyku, tysiaka niestety tracę. To była dosyć dziwna runda, ale okej, teraz na pewno jesteśmy w Azji, mamy ruch lewostronny. Indonezja, Malezja... Nie, nie, to nie jest Indonezja, Malezja, to jest Tajlandia. To jest Tajlandia. Czemu to jest Tajlandia? Bo w Indonezji bądź Malezji blachy byłyby czarne. Dokładnie tak. Przeciwnik jak blisko tutaj. Byliśmy w okolicach granicy z Laosem. 1500 tracę. Mamy taki samochód. Czy to jest przypadkiem Reunion? Czy ja mylę kompletnie? Chyba tak. W sensie nie, że chyba mylę, tylko że chyba to jest Reunion. Tak, był to Reunion, przeciwnik jest 13 km bliżej. Bardzo dawno tego samochodu nie miałem. 3,5 mnożnik i co to, znowu Tajlandia? No tak bym powiedział na pierwszy rzut oka. Chociaż nie, ruch jest chyba prawostronny. Nie, czekaj, czekaj, czekaj. No nie ukrywając, w tej rundzie mam problem. Myślę tutaj o Kambodży. Ruch wydaje mi się, że jest prawostronny, no to miałoby to jakiś sens. Przeciwnik zagesował, pora na mnie, Kambodża. Okej, to była północ Kolumbii, niestety przegrywam. 18 elo tracę. Pojedynek normalny, movingowy, przeciwnik z Hiszpanii, 896 elo ma, to jest Rosja? Czekaj. W ogóle w trakcie szukania mogę przypomnieć, że jeżeli ktoś chce kupić subskrypcję GeoGuessr Elite 50% taniej, w sumie to subskrypcję Elite w cenie zwykłej subskrypcji, czyli 20 zł, to ma do tego link w opisie. Karpowka. No jesteśmy w Rosji bądź Ukrainie, ale raczej w Rosji. Jeszcze trochę pojeżdżę, mamy czas. To jest dopiero pierwsza runda. Przeciwnik akurat teraz zagesował, ale może się coś z tego dowiem. Dobra, nie mam czasu, 3 sekundy. Okolice Czyty. W sumie to sama w sobie Czyta. Przeciwnik Nowosybirsk, ja Tiumień. Tracę 6 stówek niestety. Wielka Brytania, Irlandia, Francja, coś takiego, raczej te kraje. Może Belgia jeszcze. Żółte blachy z tyłu, czy białe z przodu?
Nie widzę, ale no pewnie tak, więc jesteśmy w Wielkiej Brytanii. Kliknijmy sobie okolice Birmingham. Była to Wielka Brytania, ale jednak w tej części, w części północnej Irlandii, 4 dyszki tracę. A to co? Jakiś kraj azjatycki raczej. Tutaj gdzieś był język? A jednak może nie kraj azjatycki. To będzie Kolumbia? Kolumbia. Dokładnie tak, bardziej na północy. Przeciwnik blisko, niestety 6 stówek odchodzi. Runda numer 4, gdzie my teraz jesteśmy? To jest oczywiście Brazylia. 81, 81 numer był gdzieś tutaj, jak się nie mylę. Tylko nie wiem, czy tamta nazwa była nazwą miejscowości. Dobra, klikam. Santa Cruz. Dobra, nie widziałem tej nazwy. Przeciwnik jest ode mnie bliżej 20 km. Runda z mnożnikiem i znowu mamy Brazylię. Okej, pokaż. Co to jest za droga? DF345. Przeciwnik zagesował. Tutaj jest São Gabriel. O kurczę. Mam jeszcze 170 HP. Runda numer 6, podwójny mnożnik, prawostronny ruch. To są Stany? To nie ma blach z przodu. Kilometry. To nie są Stany. To może być Meksyk. Nie, to nie może być Meksyk. Jest antenka, jesteśmy w Portoryko. Mam 170 HP, nie mogę tego przegrać. Przeciwnik kliknął Kolumbię i ja ten pojedynek wygrywam. To był bardzo mocny comeback, ale no ta runda z Brazylią kompletnie mi nie poszła. Kolejny pojedynek No Move, przeciwnik z Wielkiej Brytanii, 854 Elo, jesteśmy w Stanach bądź Kanadzie. Znak maksimum, więc Kanada. Klikałbym tutaj Toronto, tak szczerze. No ale oczywiście to <laughs> Toronto nie było. Byliśmy w Vancouver. Zabieram przeciwnikowi 60 HP. Runda druga. Czy to Meksyk? Prawdopodobnie tak. W tych okolicach. Może być to też tutaj bardziej, ale wydaje mi się, że raczej tu. Bardzo blisko. 100 km. Przeciwnik 800. 1500 traci. Runda trzecia. Znowu nie ma blach z przodu. Są chyba. Czy to są po prostu Stany? Nie, no to nie wygląda jak Stany. To jest Meksyk? Ale na ogół coś mi tu strasznie nie pasuje. Może to jest Europa? Nie no, chyba aż tak to nie. Kliknę Meksyk. Nie ma jeszcze mnożnika, dużo nie stracę. To były Filipiny. Nowa Zelandia. Czy jest tutaj jakaś informacja? No niestety nie. 65. Czy to znaczy drogę? Czy to nie znaczy drogę? Chyba nie. Ale tutaj idzie jakaś droga 65, to sobie tu kliknę. To nie znaczyło drogi po prostu. Przeciwnik bliżej, tracę 7 stówek. Ruch tutaj jest lewostronny. To jest RPA. To jest Botswana jednak? Okej. No, 2000 niestety tracę. Kurczę, coś mi nie grało w tej lokacji. No ale dobrze, mamy podwójny mnożnik i jesteśmy w Turcji, tak? No najwyraźniej jesteśmy w Turcji. Kuzu Kebab. To okolice europejskie pokroju Istanbulu. Bym tutaj właśnie kliknął w to miasto. Dobra, robimy. Wow, 600 km różnicy, 365 HP na moim koncie. Czy tak jak w poprzedniej gierce uda mi się to jeszcze wygrać? Nie wiem, ale mamy Rosję. Czy to jest Rosja? Jest taka antenka, widać kawałek auta, ale ja niestety na ten temat wiedzy nie mam. Pewnie bardzo dobrzy gracze oczywiście już by wskazali dokładny region.
To mi się udało w tym momencie. 300 km od celu i wygrywam ten pojedynek. 11 elo za tą gierkę. I jeszcze na koniec pojedynek NMPZ, czyli tylko jedno zdjęcie. Przeciwnik z Kanady, prawie champion. I gdzie my jesteśmy? Widzę jakąś flagę. Przeciwnik zagesował dosyć szybko. Kliknę tutaj w Turcję chyba. Dobrze, że kliknąłem w Turcję, ale przeciwnik jest ode mnie 500 km bliżej. Tracę niestety prawie tysiaka już w tej pierwszej rundzie. Powiedziałbym, że to jest Afryka. I powiedziałbym również, że to będzie Kapsztad. Prawie mi się udało, bo jednak to było inne miasto. Przeciwnik jest bliżej, 1500 niestety tracę. Tutaj bym powiedział nawet, że bardzo ciężko mi powiedzieć, gdzie jesteśmy. Australia? Albo znowu RPA? Australia mi się bardziej przebija. 10 sekund. Znowu to była RPA. To w ogóle wystarczy, żeby mnie pokonać. W 3 rundy przegrałem ten pojedynek. Minus 12. Znowu gramy z tym samym przeciwnikiem. Teraz musimy mu się odwdzięczyć i to wygrać. Portugalia. Kliknę okolice Porto. Elegancko. To były te okolice. Zabieram 600. Runda druga. Ruch jest lewostronny. Mamy coś takiego. Indonezja? Czy nie? To jest Afryka i powiedzmy, że to będzie Ghana. Klikam Ghanę. Okej, jednak była to, jak się nie mylę, Indonezja. Runda numer 3. To wygląda mi jak Malezja na Borneo. Malezja na Borneo albo wschodnia Indonezja, nie wiem. To była Tajlandia. Przeciwnik z północy Indonezji 200 km bliżej. Dobrze, tutaj już tego kraju afrykańskiego jestem pewien. To jest oczywiście Kenia. Dokładnie. Znowu przeciwnik jest niestety bliżej. 50 tracę. Zaczął się mnożnik. To jest chyba Europa, prawda? Kliknijmy Wielką Brytanię. Jednak Irlandia, ale dobra, jestem bliżej. Jestem bliżej prawie 500 km. 1500. Podwójny mnożnik. I to jest Rosja, prawda? To jest niestety Rosja. Kazań. Niedaleko granicy z Estonią, 200 km. Przeciwnik bliżej, 600 niestety straciłem. Runda siódma to znowu niestety Azja. Ale jest język. Język jest albo khmerski, albo tajski. Jaki mamy tutaj ruch? No nie wiem. Wydaje mi się jednak, że to będzie Kambodża, ale kliknę zachód Kambodży. To nie był ani alfabet tajski, ani alfabet khmerski. Byliśmy w Malezji. Niestety przegrywam. 11 elo straciliśmy.